Halo, cześć, witam Was, Mike z tej strony. Dzisiaj dla Was mam taki jeden mocny bet. To nie jest żaden value bet, bo zakłady opłacalne raczej by się nie przetrwały próby czasu nagrania albo ewentualnego montażu i kurs by spadł, więc tutaj pomyślałem sobie, że jeżeli coś znajdę, takie, jakąś perełkę z własnej analizy, którą będę chciał po prostu Wam przedstawić, to czasem nagram taki film. Jeżeli ta idea jest spoko i coś takiego też chcecie, to dajcie znać łapką w górę i w komentarzach, a będzie to się pojawiało częściej. Przed nami europejskie puchary, więc jest co w czym wybierać, no bo w sumie te europejskie puchary wchodzą w decydującą fazę. I poza gdzieś tam BetLabem, gdzie skupiamy się na zakładach opłacalnych, gdzieś tutaj sobie po prostu przeszacowałem szanse zespołów. Jeden mecz Wam zaproponuję, taki, który myślę, że jest mocniejszy, ewentualnie przelecimy sobie jeszcze przez te mecze europejskich pucharów, które mogłyby być warte zagrania. Ale mianowicie o jaki mecz mi chodzi, już tutaj przechodzimy sobie do tabeli. Sheriff Tiraspol kontra Utrecht. Jak wiecie, jeżeli ci, co mnie oglądają, to gdzieś tam ligę holenderską śledzę i holenderskie zespoły. Dlatego też, no już jakby nie typuję jakby ciągiem tej ligi holenderskiej tak jak kiedyś, po prostu nie mam na to czasu ani też możliwości, żeby tak dużej liczby meczów oglądać, ale gdzieś tam ciągle staram się być na bieżąco. Utrecht był zaskoczeniem poprzedniego sezonu Ligi Holenderskiej. Nawet dość mocno tutaj rozjechał Ajax, dość bolało. No i zagra w europejskich pucharach. No i jak widzicie tutaj w Lidze Europy będzie walczył o to, żeby po prostu najpierw się zakwalifikować do tego turnieju, no i jego rywalem będzie mołdawski Sheriff Tiraspol. Jeżeli kojarzycie Sheriffa Tiraspol, no to jest to drużyna, która w Lidze Mistrzów grała i nawet wygrała z Realem Madryt. O tyle specyficzny klub, gdzie jest tam zasilany kasą, która płynie z różnych dziwnych interesów. Jest niby klub z Mołdawii, ale z takiego miejscowości jak Naddniestrze, gdzie oni jakby tutaj, to jest państwo w państwie, nie uznają jakby tutaj niepodległości Mołdawii i no, dzieją się tam cyrki, tutaj nie będziemy wchodzić w sferę polityczną, geograficzną, bo to ten film byłby długi, no i w sumie nie jest na to miejsce. No ale powiedzmy, że te wpływy Sheriff ma i zazwyczaj jak na taki kraj jak Mołdawia i Ligę, jest to mocna drużyna, która potrafi czasem zaskoczyć. No ogólnie Sheriff Tiraspol nie został mistrzem kraju, co jest też wielkim kuriozum, bo przez ostatnie po prostu lata to rządził i był hegemonem tej wspaniałej ligi. Tutaj jest taki fajny artykuł, że niepokonani przez cały sezon nie zostali mistrzem. To najgłupszy system rozgrywek. O co tutaj w uproszczeniu chodzi, żebyście nie musieli tego czytać całego. W Mołdawii wymyślono tak świetny system, gdzie po prostu macie rundę zasadniczą, No i nabijane są tutaj punkty, no i Szeryf nie przegrał żadnego meczu, miał 3 remisy, no i powinien zostać w zasadzie mistrzem. A tak jak na przykład było w polskiej lidze, nawet jakby podzielili te punkty, no to by miał i tak sporą przewagę. No ale w Polsce od tego odeszliśmy na szczęście, bo to było głupio, nie po to gra cały sezon, żeby później uwalić. Ewentualnie te play-offy w NHL i NBA też są dyskusyjne, no bo cały sezon się męczysz, później gdzieś tam formą możesz nie trafić w te play-offy. No ale tutaj to już w ogóle poszli po bandzie w Mołdawii, gdyż reset punktów, wyobraźcie sobie, że pracujecie cały czas na to, żeby być tym mistrzem Mołdawii, a oni zresetowali punkty. No i zgadnijcie, która drużyna została mistrzem Mołdawii. Zapewne z was, chyba nikt z was nie śledzi tego. Otóż piąty Milsami Orgiejów. No bo tak, wszystko zaczyna się od nowa, czyli tak naprawdę to, co się działo wcześniej, nie miało żadnego sensu. Szeryf też gdzieś tak mógł stracić formę. No i wydarzyła się taka sytuacja, że tak naprawdę, jak widzicie, Szeryf nie przegrał dalej żadnego meczu, ale miał 5 remisów. I nie został mistrzem kraju, co po prostu jest sensacją i kuriozum tego całego skandalu. Ale no, żeby było jasne, Szeryf jest hegemonem jakby w Mołdawii od dawna, no i ma znacznie większe budżety. No i jest to drużyna dość groźna. No <laughs> nie powiem może teraz, że dla każdego, bo ten Prime, gdzie oni byli w Lidze Mistrzów, to mieli, ale zawsze gdzieś tam ich stać na jakichś wartościowych zawodników, Brazylijczyków, piłkarzy z potencjałem, gdzie normalnie oni w tej lidze by nie grali. Więc patrząc na to, jak Szeryf tutaj sobie powiedzmy radził, tutaj mam wszystkie tabelki gdzieś tam przygotowane, cofniemy na Szeryfa Tiraspol. Oni awansowali z kosowską Prisztiną, co prawda przegrali dwumecz, ale u siebie tutaj ich rozjechali. Jest to zespół dość groźny, no i jak sobie zobaczymy na te kursy, to Szeryf zagra u siebie w Mołdawii, to będzie dość trudny teren dla nich. Kursy są 4,40 nawet na polskich bukach, nie, tutaj jakiś BC Game, no nie wiem co to, ale powiedzmy Fortuna 4,30, już jest git, LVB 4,35. Moim zdaniem są zdecydowanie za duże na Szeryf z tego względu, że Utrecht jest drużyną sezonową. Jak to w Holandii bywa, są mega wielkie rotacje w składzie. Jakbyśmy sobie zobaczyli Transfermarkt, no może w tym Utrechcie nie zdziało się tyle, co dzieje się w Feyenoordzie i w PSV, ale sporo już transferów do klubu przyszło. To są dwóch graczy, to są, którzy grali w poprzednim sezonie. Odszedł chyba najbardziej znany gracz, czy dwóch, Sebastian Haller, który był wypożyczony, ograł kiedyś w Ajaxie, w sumie wrócił do Dortmundu, gdzie tam miejsca nie ma. No i zakończył karierę Jens Toornstra. Ogólnie ciężko powiedzieć, czy to po prostu co zadziałało w poprzednim sezonie, w Utrechcie będzie działać teraz, no bo jest to trochę wróżenie z fusów, dlatego to jest tylko taka moja po prostu opinia z obserwacji. Utrecht w ostatnich sparingach, no nie napawa to wszystko optymizmem, bo tak, Dwie porażki z belgijskim Charleroi i z RKC Waalwijk, z holenderskim, no słabymi drużynami, no i też nie jakimś potentatem z Belgii, tylko też słabą drużyną. Zwycięstwo z Kaiser Chiefs, czyli po prostu drużyną egzotyczną. Zwycięstwo z Cercle Brugge, to jest ta drużyna belgijska, którą bodajże ogrywał Lech w lidze konferencji, jeżeli się nie myję. No i też sromotna porażka u siebie ze Steauą Bukareszt. Więc jeżeli to ma tak wyglądać w Lidze Europy, to ten Utrecht bardzo szybko zostanie moim zdaniem wyeliminowany. Jeżeli grałby u siebie na Galgenwaard stadion z Szeryfem, no to nie szedłbym tutaj w ten typ, ale patrząc na potencjał Szeryfa i że jest to zawsze groźna drużyna i kursy, które wynoszą 4,40, no to ja rekomenduję Wam tutaj po prostu zainteresować się tym typem. Jeżeli nawet nie chcecie wchodzić aż taki duży kurs, no to powiedzmy, że takie draw no bet będzie za 3,10. Jakoś nie chce mi się wierzyć, że Utrecht tutaj poradzi sobie na terenie w Mołdawii gładko. Oczywiście będę im kibicował, bo ja kibicuję zawsze holenderskim drużynom, ale biorąc to, co się tutaj pod uwagę, co tutaj się dzieje, historię, potencjał Szeryfa i tak naprawdę te pieniądze, które im zawsze ułatwiają grę, no i regularnie oni grają w europejskich pucharach, no to myślę, że tutaj bardzo możliwa jest niespodzianka. Będzie to bardzo trudna przeprawa dla Utrechtu. Moim zdaniem szanse są pół na pół, a tutaj zdecydowanym faworytem jest drużyna holenderska. Nie wiem dlaczego, bo nie jest to drużyna choćby nawet AZ Alkmaar, gdzie ona ma jakąś wielką regularność, czy Twente Enschede, to jest po prostu Utrecht, którego bardzo długo w pucharach nie było, nie grał dobrze i prawdopodobnie patrząc po wynikach sparingowych nie wygląda to spoko. No a Sheriff też już jakby zaczął swoją grę w lidze, więc można powiedzieć, że już jest bardziej no, rozegrany, rozkopany, jak to tam się mówi, a Utrecht dopiero będzie to wszystko zaczynał. Więc ważny test przed Holendrami i ja, jeżeli miałbym iść odważniej, taki jeden typ, taki powiedzmy inside typ, no to poszedłbym w zwycięstwo Szeryfa, ewentualnie draw no bet, to oba macie naprawdę, oba kursy są naprawdę dobre, o, w ten sposób. No i polecam, polecam. Nie jest to żaden value bet, to są po prostu moje przemyślenia i dedukcje. Będę zwracał uwagę szczególnie na holenderskie drużyny albo coś, gdzie tam po prostu jakieś informacje mi się w głowie kołaczą, no bo jak ten futbol i tak śledzę dość mocno. I jeżeli jeszcze byśmy mieli tutaj spojrzeć na europejskie puchary, to co jest istotnego, czy jakieś fajne mecze do obstawienia można by było tutaj znaleźć. Patrzę, co tutaj mamy, po prostu to jest wtorek, zobaczmy w środę, co się będzie działo. No i myślę, że Brandberger Red Bull Salzburg jest to kuszące, bo Norwegowie grają też u siebie dość nieprzyjemny futbol. Taki typowy futbol przepychany, typowy skandynawski. Ale no teraz zasłużyli sobie grę na to, żeby zagrać w eliminacjach Champions League. No i prawdopodobnie też z Salzburga opuści gwiazda, czyli pomocnik Gulasz, chyba tak to się wymawia, z Izraela gość, który jest na radarach mocno na radarze Ajaxu, 15 baniek za niego dają, no i włącza się do gry Roma, więc ten Salzburg też jest tutaj faworytem, ale patrząc, jak Brandbergen grało, a w tamtym sezonie chyba oglądałem ich trzech meczy, i na czym polega ta fenomen Bodo i Branu, że oni u siebie są dość mocni, naciskają, a to, co w tamtym sezonie grało Red Bull Salzburg i ogólnie to nie jest już tak mocna drużyna, byłbym skłonny zaryzykować na Red Bulla, ale decyzję zostawiam wam. Idąc dalej, czy po prostu tutaj jeszcze widzimy coś ciekawego? Te mecze bym po prostu odpuścił. No i można spojrzeć też na polskie drużyny. Tutaj no nie, nic ciekawego nie wymyślę. Widzieliśmy, jak grały polskie drużyny. Legia bezsensownie ten mecz odpuściła. Z Piastem Gliwice został przełożony. Zazwyczaj to ma taki efekt, że później jest jeszcze gorzej niż lepiej, jak te drużyny odpoczywają dłużej. No nie wiem, czy jakby wypadałoby zrobić taką statystykę tych rzeczy, że odpuszczasz mecz, potem żeby zagrać, wypadasz z tego rytmu meczowego. No nie wiem, co mają powiedzieć gracze NBA i NHL, co 3 dni grają, podróże mają duże, a tutaj mecz jest odpuszczony z Banikiem. No i moim zdaniem no ten Banik jest faworytem i jakby miał już stawiać, to bym stawiał na Banik po tym, co widzę, co grają polskie drużyny i jak Legia przepchnęła mecz z Aktobe 1,32 w Superbecie, 2,30 można wziąć pod uwagę, chociaż wiadomo, kibicować będę Legii. Lewski Braga. Braga spadła, znaczy, przepraszam, mylę się z Boavistą, to zostawmy, bo Braga tutaj będzie mocna. Pomyliły mi się drużyny. No i jeszcze spójrzmy sobie na polskie, jaki tutaj jest duży zestaw tych drużyn. Raków Żilina. Raków będzie u siebie też dość trudny mecz przed nimi. Ale Raków chyba jako jedyny z tych faworytów wygrał kursy tutaj. No powiem, że tak takim faworytem to Raków moim zdaniem nie jest. Jak będzie wyglądała Jagiellonia z Novi Placz z Serbią? Jeżeli Jagiellonia u siebie przegrywa z Termaliką 4-0, tak? Bo 5-1 chyba Radomiak wygrał, jak się nie mylę, to mnie najwyżej poprawicie, jak się mylę. No to kurs 4 tutaj ma zasadność, no Jagiellonia całkowicie była nieporadna. To też jest mecz na wyjeździe, tu jest niespodzianek dużo, więc no tutaj ta sama sytuacja co Sheriff Tiraspol kontra Utrecht. Zastanowiłbym się nad tym betem. No cóż, na siłę już nie będziemy dalej po prostu szukać. AZ Alkmaar z holenderskim gra z fińskim Ilves, ale Ilves to jest raczej taki klub, który dostał mocno w pierdziel w poprzedniej rundzie, więc zostawmy, chociaż no, w Alkmaar też nie dzieje się na razie za dużo, tych zmian trochę jest, kilku kluczowych piłkarzy odeszło, jak to zawsze w holenderskiej lidze, więc to są moje główne takie propozycje na europejskie puchary. Takim większym takim powiedzmy insiderem dla przemyślenia na moją taką analizę będzie ten Utrecht, w sensie, żeby na Szeryfa, ewentualnie zastanowić się Legia Banik, na po prostu Banik i tak samo na potknięcie Jagiellonii, bo to, co pokazały te polskie zespoły, Legia z Aktobe, a Jaga w lidze, no to jest dramat. Lecha sobie zostawiam, bo gra z islandzkim Breidablik.
Raczej rywal do przejścia, chociaż też Lech się skompromitował, więc tak jak nagrywałem poprzedni materiał, tak na koniec była taka anegdota, żeby grać wszystko na odwrót, no jakbyście mnie posłuchali, mimo że to było prześmiewcze, bo jak kiedyś prowadziłem taką tabelkę, to byście byli bardziej o wiele zarobieni niż się silili na własne analizy. Mógłbym wrócić do tej serii, żeby trochę się pośmiać, jak to właśnie wygląda w tej ekstraklasie, tylko brak na to wszystko czasu. A to i tak są po prostu typy gdzieś tam z mojej analizy, więc nie będę chciał prowadzić aż tylu tabelek, ale jak trafię coś mocniejszego, żeby powiedzieć o tym więcej, no to wam to nagram. Dlatego to, co powiedziałem, polecam sprawdzić. Jeżeli ktoś chce, to może sobie zagrać, szczególnie to spotkanie Szeryfa z Utrechtem, gdzie dla mnie w Mołdawii no, Utrecht będzie miał bardzo ciężką przeprawę. No i oczywiście wszystkich Was zapraszam również na BetLab, gdzie możecie nas sprawdzić. Tutaj już tylko posługujemy się zakładami opłacalnymi inwestycyjnie, nie na czuja. Jeżeli interesuje Was jakaś grupa, czy z zagranicznych, czy z polskich, to możecie po prostu tutaj ją sobie wybrać. Tu sprawdzacie nasze statystyki, które odświeżają się na bieżąco, co kilka dni są aktualizowane, więc zachęcam, żeby nas sprawdzić, porównać. Na darmowym Telegramie też dostajecie próbki. No i jeszcze tutaj w lipcu będziemy mieć dla Was niespodziankę, bo uruchomimy kolejną, nie wiem jak to powiedzieć, grupę czy narzędzie, no coś takiego pośredniego, która wprowadzi dość dużą wartość na serwis. No i to tyle. Życzę Wam zielonych decyzji i do usłyszenia już niedługo. Cześć.